I co, wujku? <laughs> Spodziewałeś się filmu? <laughs> Ale cię k***a nabrałem. Ciastek nie nagrywa filmów. Ciastek zakończył karierę na YouTubie. Nie no, żartuję. Filmik w tym momencie, już wam pokazuję, tak na szybkości, tylko pro info. E, filmik w tym momencie. E, filmik, jak widzicie tutaj w tym momencie jest w czasie obróbki. Jest godzina mm, trzecia dwadzieścia cztery. Ale jeżeli wy myślicie, e, że to się szybko zmontuje, to nie myślcie tak, bo ten film montowany jest już od kilku dobrych dni i nie zrobiłem praktycznie nic. Praktycznie nic. Ale tak stwierdziłem, że głupio mi nie zrobić krótkiego info odnośnie tego, jak to wszystko wygląda, więc to tyle. Ale i tak wstawię miniaturkę jakąś, tam jakiś dziwny tytuł, tak żebyście myśleli, że to w końcu nowy film. No. A, no i teraz przedłużę jeszcze zwykłą, chyba czarną ścianką do trzech minut. Tylko po to, że kiedy będziecie wchodzić na mój kanał, będziecie widzieć trzy minuty, a tak naprawdę będzie to około dwudziestu sekund gadania. Kozak. Yo! Ale jestem seksowny, ja pierdolę. Hej, czy witajcie. Jestem ceniony i artystyczny stworzyciel tej edukacyjnej komedii, w skrócie debil.